To jest John Doe, na którym będziemy testować nasze Herkulesy. Jak widzicie, są już dość mocno testowane, natomiast nadal nie udało nam się ich zepsuć ani przebić, więc będziemy próbowali dalej. Ale tak jak mówiłem, nie będziemy strzelali z karabinków ASG, ale strzelać będziemy. Ok, więc teraz przetestujemy okulary na wiatrówce. Będę strzelał z bardzo bliska, żeby nie zrobić wiochy i nie trafić, ale nigdy nie strzelałem wcześniej z tej wiatrówki. Także zobaczymy, jak śrut z podwyższoną przebijalnością zadziała na nasze okulary. Szyba wyleciała, ale jest cała. Widać tutaj trafienie. Tak naprawdę te okulary są z wymiennymi szybami. Tak na marginesie. Włożymy szybę z powrotem, albo właściwie możemy strzelać dalej w te jedne. Zobaczymy, czy wystrzelę drugą szybę. O. Przy trafieniu nie w ramkę, tylko w szybę. W zasadzie wielkich śladów nie ma. Ale próbujmy dalej. Myślę, że niewiele klasycznych okularów wytrzymałoby ten test. Chyba tutaj. Tutaj widzimy, że zdecydowanie trafiło w ramkę. Dobra, jeszcze jeden śrut i przechodzimy do cięższego kalibru. Zdecydowanie za mały kaliber. Przejdziemy do 44. Udało się uszkodzić oprawkę, strzelając bezpośrednio z wiatrówki. A drugie szkło spróbujemy z 44. Dobra, pierwszy będzie na pusto. No i zaczynamy konkret.
<laughs> O, cholera. No dobra. Troszeczkę wdmuchnęło nam szybę w twarz, ale szybę nie przebiło. Tak więc mam wrażenie, że ASG raczej też nie ruszy tych szyb. Ale sprawdzimy jeszcze, jak szyby reagują na ogień. Więc kolejna część naszego testu okularów. Będziemy do okularów strzelali z garłacza. Tak, nie ma to kompletnie sensu, ale jest zajebiste. Zresztą sami zobaczycie. Oczywiście nadal jesteśmy na Killhouse'ie. A właściwie obok Polish Sniper 1.
Dawaj.
Adamie? Czy będziesz moim działonowym?
No.
Pierwsza na hejnał.
Nie sprawdzaj, czy się pali.
Serio? Dobra, następna. No. No.
Cierpliwości.
Mówisz? Nie trafię. Myślicie, że trafię chociaż jedną?
Trzeba by je włożyć chyba z powrotem.
I co?
Także szyba jest.
Jeszcze szybka jedna?
Tak.
Jedną znalazłem, ale jeszcze jedną.
Poczekaj, to nie tak, to chyba tak. Tu widzimy szybę ze śladem po 44. Szyba wytrzymała, aczkolwiek znalazła się prawdopodobnie w połowie drogi do naszego mózgu. Ale raczej nie ma szans, żeby jakiekolwiek ASG przebiło te szyby. No fucking way. Także polowanie uważamy za skuteczne. Natomiast garłaczy zdecydowanie nie polecamy do ASG. Dobra. Jako że niewiele już nam zostało z okularów, próbujemy przebić szkła.
Udało się. Udało nam się przebić szkło. Tak więc przed nożem nas nie ochronią. Tak wiem, kompletnie bez sensu, ale... Aczkolwiek nie udało nam się to zwykłym nożem, tylko dość specyficznym nożem służącym głównie właśnie do wbijania, ale generalnie ledwo, ledwo przeszło i to dopiero za czwartym, piątym uderzeniem. Nieźle, chociaż bez sensu. Nadal jest bez sensu pastwić się już nad samą oprawką, ale jeszcze się popastwimy. Gdzieś jeszcze była szyba. John musi w końcu zginąć. Jak widzicie już po testach, które nie wszystkie miały sens, właściwie mało który z tych testów miał sens, natomiast świetnie pokazały, jak dużo te okulary są w stanie wytrzymać. Tak więc myślę, że można się pokusić śmiało o stwierdzenie, że w tym momencie jedne z wytrzymalszych okularów na rynku, a na pewno w naszej ofercie i na pewno dużo bardziej wytrzymałe niż nawet firmowe okulary typu Uvex czy Bolle. Dość ekstremalna wytrzymałość, jak sami widzieliście na filmie. Także jeżeli ktoś z Was zastanawia się nad ochroną oczu, tak już bezkompromisowo, gdzie nie będzie musiał się martwić wszystkimi czynnikami zewnętrznymi, to naprawdę polecamy linię okularów Hercules. Nasze okulary są tak wytrzymałe, że wytrzymają każdy pomysł, jaki tylko wymyślicie, nawet ten najbardziej idiotyczny.
Masz to.
Dobra, ja jeszcze zrobię super zbliżenie, dawaj jeszcze raz.
Rozkręcam się.